Nie mówi się, nie prosi się, nie wymaga się, ale się czuje. Czuje się, jakby straciło grunt pod stopami, ale nadal idzie naprzód. Jakby trzymało świat na cienkiej nici myśli. Jakby żyło, tylko z uporu. Nieobecność wciąż ciąży w najmniejszych miejscach. W budziku, który dzwoni zbyt wcześnie. W muzyce, która gra znikąd. W oddechu, który zawodzi w środku dnia. Udaje się silnym, utrzymuje się uśmiech, ale w środku wszystko powoli się rozpadło. Nazwisko nie jest wspomniane, ale obecność wciąż żyje. Wewnątrz, wokół, we wszystkim. Nawet z daleka wciąż czeka się na jakiś znak, wiadomość, gest, żal. Nie przyznaje się do tego, ale serce wciąż jest pełne pytań, pełne scen, które się nie wydarzyły, pełne prób zrozumienia, gdzie wszystko się zagubiło. Udaje się silnym, ignoruje tęsknotę, ale ciało czuje, pierś ciężko boli, umysł powtarza, to milczenie, ale milczenie, które krzyczy, które pochłania, które zostaje. Nie chodzi o romantyzowanie bólu, po prostu, kiedy brak pochodzi od kogoś, kto był wszystkim w środku, żadna dystrakcja nie wystarczy. Nie ma logiki, która by działała, próbuje się iść dalej, ale część została zatrzymana w czasie. Zatrzymana w tym momencie, gdzie wszystko mogło być inne. I nawet jeśli świat mówi, by zapomnieć, wciąż się czuje, wciąż czeka się, że pewnego dnia zauważysz, że dostrzeżesz to, co pozostało niewidoczne, że poczujesz to, co nikt nie miał odwagi powiedzieć. Jeśli to ma sens dla ciebie, skomentuj. Potrzebowałem to usłyszeć. Nie komentuje się, ani wśród przyjaciół, ani w myślach wypowiedzianych. Nie wystawia się na zewnątrz, nie krzyczy, ale się czuje. Czuje się bardzo. Łatwo jest spojrzeć z boku i pomyśleć, że wszystko zostało przezwyciężone, ale nie zostało. Po prostu nauczono się żyć z nieprzyjemnym bólem, że nie można już powiedzieć „zostań” lub „nie idź”. A najgorsza nie jest nieobecność. To codzienne współżycie z tym, co pozostaje zawieszone, bez odpowiedzi, bez kontynuacji. Co się złamało w powietrzu, w dokładnym momencie, w którym wszystko mogło być inne, ale nie było. Ci, którzy patrzą z daleka, myślą, że wszystko w porządku. Nie dostrzega pustego spojrzenia w lustrze rano, nie widzi poduszki zbyt ciężkiej wieczorem, nie czuje ciała wyczerpanego, mimo że nic nie zrobiło, bo czucie boli, a udawanie, że się nie czuje, cię pochłania. Ta osoba cierpi, nie dlatego, że to wybrała, ale dlatego, że straciła to, czego nie potrafiła utrzymać, lub dlatego, że została uwolniona przez kogoś, kto nie potrafił zostać. I to gnije, w kawałkach, powoli, cicho, bo nie ma miejsca na dramatyzację, bo nikt nie traktuje poważnie, gdy ból nie ma formy, gdy nie ma widocznej rany.
Gdy wszystko, co zostało, to świadomość, że wciąż jesteś potrzebny. Nie wysyła się wiadomości, nie prosi o powrót, nie błaga, ale się czeka. Nawet jeśli nieświadomie, nawet jeśli w tajemnicy. Czeka się na znak, na żal, na zbieg okoliczności, na przypadek, który przywróci wszystko, co zostało utracone, lub przynajmniej zwróci trochę godności, która została zabrana. I jest jeszcze więcej. Nie tęskni się tylko za tym, co było. Tęskni się za tym, co wciąż mogło się zdarzyć. Za tym, co było marzone i nigdy nie zrealizowane. Za dotykiem, który utknął gdzieś w połowie drogi. Za jeszcze nie, które stało się nigdy więcej. Ciało pamięta. Zapach, brzmienie głosu, dokładne słowa, ton milczenia, sposób, w jaki dłonie się dopasowywały. I choć czas mija, wszystko wciąż się nosi, ukryte, w małych zagięciach codzienności, wdech między jednym zadaniem a drugim, w marzeniu, które pojawia się, gdy świat cichnie na kilka sekund. Ta osoba cierpi, bo nie oduczyła się czuć. Na zewnątrz wszystko trwa. Praca, rutyna, obowiązki. Uśmiechy, by zakryć zmęczenie. Słowa, by ukryć tęsknotę. Obecność, gdzie brak chęci, by być. Ale wewnętrznie wszystko zamarło, w dokładnym punkcie, w którym odszedłeś lub w którym zdecydowałeś się nie iść dalej. I boli. Nie z bólem fizycznym, nie z bólem oczywistego zerwania, ale z tym bólem, który powoli pożera, rozdzierając nadzieję, gasząc chęć, zużywając blask dni. I wiesz, co jest najokrutniejsze? To, że nie można nic powiedzieć, bo świat oczekuje siły, bo nikt nie rozumie, kiedy brak nie przychodzi z wielkim skandalem, kiedy tęsknota nie zamienia się w dramat, kiedy wszystko, co istnieje, to absurdalny wysiłek, aby wyglądać dobrze. Więc udawaj, udawaj, że przetrwałeś, że już nie myślisz, że nie boli. Ale wewnątrz pamięć wciąż pulsuje, wciąż wibruje, bo to nie była zwykła nieobecność, to była utrata, która nie została wyjaśniona. To był koniec czegoś, co wydawało się nieskończone, nawet w milczeniu. To było pożegnanie, które nie zostało powiedziane. A kiedy nie ma zakończenia, wszystko trwa dalej. Postrzeganie tej nieobecności nie przychodzi od razu, przychodzi falami. W środku nocy, w drodze do pracy, w środku rozmowy, gdzie imię ledwie umyka, w wspomnieniu zapachu, którego nikt już nie ma, i wszystko wraca. Z siłą, z ciężarem, z obecnością. Bo nieobecność, kiedy jest prawdziwa, pozostaje obecna. W każdej chwili. A to, co najsmutniejsze, to, że ta osoba nie obwinia ciebie, nie obwinia nikogo, po prostu czuje. Czuje, ponieważ wciąż jest coś, co nie rozpadło się całkowicie. Niewidzialna więź, emocjonalny związek, który wciąż krwawi, nawet z upływem czasu.
I może nawet sobie tego nie wyobrażasz, a może też czujesz, ale nie masz odwagi, by to przyznać. Co ważne, to że nawet bez słów brak istnieje. Jest tutaj, teraz, w tej chwili i nikt tego nie zauważa, ale jest. A jeśli to wszystko wydaje się przesadzone, jeśli to wszystko brzmi jak za dużo dramatu, to dlatego, że nigdy nie musiałeś udawać, że zapomniałeś o kimś, kto wciąż żyje w tobie. Nie musiałeś nigdy się śmiać, kiedy serce wciąż było w gruzach. Nie musiałeś nigdy odpowiadać wszystko w porządku z zaciśniętym gardłem. Nie byłeś nigdy niewidzialny dla kogoś, kto był wszystkim. Ta osoba cierpi w milczeniu z powodu twojego braku, ale nie z powodu słabości. Cierpi, bo naprawdę czuła. A kto naprawdę czuje, długo zapomina. Może nigdy nie zapomni. A to, co zostaje, to właśnie to. Cisza, pustka, przestrzeń, której nikt nie potrafi wypełnić. Obecność, która wciąż echem rozbrzmiewa, nawet jeśli już nigdy nie wrócisz. Czy to ma sens do tego momentu? Napisz tak poniżej, jeśli coś z tego poruszyło cię. Czy przeżyłeś coś podobnego? Opowiedz mi w komentarzach. Nie da się wyjaśnić, co pozostaje, gdy ktoś odchodzi, bo nie zawsze nieobecność to dźwięk trzaskających drzwi. Czasami to tylko cisza wśród zwykłego dnia. Powiadomienie, które nie przychodzi, zdanie, które już nie padnie, przyjechałem, które przestało istnieć. I mimo to ciało to odczuwa. Wszystko to odczuwa. Dotyk, który się nie powtarza. Spojrzenie, którego brakuje w odpowiednim momencie. Wrażenie, że coś powinno się wydarzyć, ale się nie dzieje. Jakby życie straciło swój naturalny rytm, odkąd przestałeś być. Są tacy, którzy próbują racjonalizować, jeśli odeszło, to nie miało być. Kto chce, ten zostaje. Lepiej tak. Ale to tylko to, co się mówi, by uniknąć otworu, który powstaje wewnątrz, bo nie wszystko, co się kończy, zasługiwało na koniec. Czasami kończy się, bo ktoś nie miał odwagi, albo dojrzałości, albo chęci, albo po prostu dlatego, że nie zdał sobie sprawy, jak bardzo było to potrzebne. A ten, kto został, nosi tę nieobecność jak ktoś, kto ma stłuczone szkło w piersi. Każde wspomnienie to jeden odłamek, każda pamięć to nowe zacięcie, ale świat nie chce o tym słyszeć. Chce przezwyciężenia, chce lekkości, chce tej fałszywej pokoju, której szuka ten, kto udaje, że nic nie czuje. I tak ten, kto cierpi w milczeniu, milknie, przystosowuje się, zamyka się w sobie. Zaczyna budować niewidzialne mury, by nie załamać się przy czymkolwiek, co przypomina o tym, co zostało przeżyte. A najokrutniejsze w tym wszystkim to to, że ta osoba nauczyła się uśmiechać, mimo że dusza jest w kawałkach. Nauczyła się odpowiadać na wiadomości, wychodzić z domu, rozmawiać z innymi, udawać, że jest cała. Nawet gdy przezwycięża nie do zniesienia noce, Ona nadal istniała, ale już nie żyła tak, jak wcześniej. Czy wiesz, co to znaczy budzić się każdego dnia z uczuciem, że brakuje czegoś istotnego i nie mieć nikogo, kogo można za to obwiniać? Czy wiesz, co to znaczy spojrzeć w lustro i nie rozpoznać więcej lekkości w spojrzeniu? Otóż to. Ta osoba cierpi w milczeniu, ponieważ brakuje cię, jakbyś był częścią niej, która została wyrwana i nikt tego nie oddał. Jakby zawsze brakowało powietrza, nawet gdy wszystko wydaje się normalne. I tu tkwi okrucieństwo nieobecności, gdy są odczuwane, ale nie są uznawane. Gdy nikt nie potwierdza pustki, gdy mówią minie, a to nie mija, bo to nie chodzi o czas, to chodzi o więź, o ślad, który został pozostawiony, o to, co wciąż pulsuje, nawet bez kontynuacji. I może się wydawać, że wszystko jest w porządku, ale nie jest. Nigdy nie było, bo to, co było tam przeżyte, nie było byle czym, nie było zwyczajne, było odczuwane w sposób, którego nie da się powtórzyć. Nie z innymi, nie z samym sobą. A jeśli nadal istnieje ból, to dlatego, że istniała prawda. Czy potrafisz to dostrzec? Czy dostrzegasz, że nawet po tak długim czasie twoja obecność wciąż drży w każdym niewypełnionym milczeniu? To nie jest przywiązanie, to nie jest niedobór, to żywa pamięć o czymś, co nie umiało umrzeć. I być może nigdy nie dowiesz się, jak bardzo byłeś ważny. Może nigdy nie zrozumiesz zniszczenia, które pozostawiłeś, bo łatwo jest odejść, gdy nie trzeba stawić czoła gruzy. Ale ten, kto został, został, próbując odbudować się z tego, co pozostało. Może poszedł naprzód, ale nie zapomniał. Może kiedyś znów pokocha, ale nigdy w ten sam sposób, bo pierwszy cios zostawia ślad, wpisuje się w wszystko, w ciało, w duszę, w sposób postrzegania świata. I nawet jeśli pewnego dnia wrócisz, nie będzie to to samo miejsce, ani ta sama osoba, bo coś zostało utracone na zawsze, ale mimo to brak pozostaje, bo nie wybiera się tego, co zostawia ślady. Jeśli to cię dotknęło, napisz, to wciąż we mnie mieszka. Zakończ to zdanie poniżej. Zostać pozostawionym w milczeniu to rodzaj porzucenia, którego nie da się wytłumaczyć. To rana, która nie ma świadka. To krzyk wewnętrzny, podczas gdy wszystko wokół pozostaje spokojne. Jakby nic się nie wydarzyło, ale się wydarzyło. Bycie samotnym w hałasie nieobecności, którego nikt nie dostrzega, męczy. I najtrudniejsze nie jest rozstanie, to, co po nim następuje, to, co powoduje. To dostrzeganie, że druga osoba potrafi pójść dalej, podczas gdy tutaj wewnątrz wszystko wciąż stoi w miejscu. Świat poszedł naprzód, wiadomości się zatrzymały, zdjęcia zostały zarchiwizowane, Miejsca zostały unikane, ale pamięć? Ta nie odeszła. Pojawia się tam, gdzie nie była zapraszana. Przerywa myśli, sabotuje plany, bloczy wszelkie próby nowego początku. Nie dlatego, że istnieje przywiązanie, ale dlatego, że istnieje prawda. I nikt nie nauczy cię, jak oduczyć się uczucia, które było przeżywane w całości. Jest coś, co przylega do skóry, do sposobu mówienia, do smaku, do sposobu odpowiadania na proste pytania, do sposobu, w jaki przestaje się ufać komukolwiek. Kto cierpi w milczeniu przez brak kogoś, nie cierpi tylko z powodu nieobecności tej osoby. Cierpi z powodu tego, co zostało zabrane razem: zaufanie, spontaniczna radość, chęć do ponownego uwierzenia. To nie dramat, to pamięć, to tęsknota, która stała się symptomem, to wspomnienie, które stało się blizną. A wiesz, co jest w tym wszystkim najbardziej samotne? To, że nie można udowodnić, że wciąż boli. Bo nikt nie chce wiedzieć, bo ten, kto odszedł, idzie przez życie, podczas gdy ten, kto został, próbuje udawać, że też mu się udało, ale się nie udało. I przy każdej próbie przezwyciężenia nowa, cicha porażka. Bo nic nie ma sensu, bo nikt nie zastępuje, bo nawet gdy próbuje się zapomnieć, przypomnienie jest nieuniknione. Ta osoba, która cierpi w milczeniu, nauczyła się uśmiechać, żeby nie przestraszyć innych. Nauczyła się odpowiadać wszystko w porządku, by nie wydawać się słabą. Nauczyła się rozmawiać na każdy temat, poza tobą, bo dotknięcie twojego imienia wciąż boli, wciąż ściska, wciąż paraliżuje. I choć świat wymaga lekkości, ból nie zniknął, po prostu zmienił miejsce. Ukrył się w ciele, w opóźnieniach, w zniechęceniu, w nieuzasadnionej anxietas, w trudności tworzenia nowych więzi, bo gdy dusza się łamie, nie wystarczy byle jaki zastrzyk. Potrzebny jest czas, ale potrzebna jest też prawda. A prawda jest taka, że tęsknota za tobą nie minęła. Nie przeszło niezauważone, nie przeszło bez śladu, wywołałeś to. I być może nigdy nie zrozumiesz, może nigdy nie poczujesz, może już zapomniałeś, ale tutaj wciąż pamiętasz i choć nie mówi się tego na głos, wciąż się liczy, że w którymś momencie wrócisz. Nie po to, by zaczynać od nowa, ale by przyznać, przyznać się do zniszczeń, do ciszy, do nieobecności, do ciężaru niepowrotu, gdy miałeś jeszcze czas. Bo to, czego się pragnęło, nie była obietnica. To była obecność, to była troska, to był ten spojrzenie, które mówiło: jestem tutaj, ale nie byłeś, a brak miał swoje konsekwencje. I teraz wszystko wydaje się puste. Nawet kiedy jest pełne, wszystko wydaje się hałaśliwe, Nawet w milczeniu ta osoba cierpi w ciszy, ale nie dlatego, że chce cierpieć. Cierpi, ponieważ nikt nie zauważył, jak bardzo byłeś częścią wszystkiego. Dnia, pokoju, lekkości, nawet tego, co było trudne, ale miało sens, bo byłeś. A teraz wszystko straciło swój sens, swoją wdzięk, swoje znaczenie. Może nigdy nie wrócisz, albo może wrócisz za późno, gdy nie będzie już miejsca. Gdy osoba, która czuła to dla ciebie, już nie będzie istniała w tej samej formie. Ale dzisiaj, teraz, w tej chwili wciąż boli, wciąż pulsuje, wciąż brakuje, nawet jeśli nikt nie widzi, nawet jeśli nikt nie rozumie, nawet jeśli dostrzega się to tylko w milczeniu. Jeśli to wciąż w tobie echem odbija, napisz: wciąż żyje we mnie. Czy kiedykolwiek czułeś to wszystko i nie mogłeś nikomu o tym opowiedzieć? Zostaw w komentarzach. Ta przestrzeń też należy do ciebie. Jeśli to naprawdę cię dotknęło, teraz podziel się tym z kimś, kto też to czuje, ale nie wie, jak to wyrazić. Ta wiadomość może być ulgą, o którą druga osoba nie miała odwagi prosić. Jeśli coś tutaj zabolało, uzdrowiło lub po prostu nadało ci imię, kliknij lubię to. To pokazuje, że nadal czujesz, nawet kiedy nikt inny tego nie dostrzega. A jeśli jesteś tutaj aż do teraz, to dlatego, że jest coś w tobie, co wciąż pulsuje, co wciąż czeka, co wciąż przechowuje obecność, która nigdy tak naprawdę nie odeszła, więc zapisz się na kanał. Tutaj nie udajemy, że wszystko jest w porządku. Tutaj znajdziesz głos dla tego, co nigdy nie zostało powiedziane. Znajdziesz słowo tam, gdzie panowała tylko cisza. A teraz opowiedz mi w komentarzach, jaki był dokładnie moment, w którym zaczęło boleć. Jakie było niewypowiedziane słowo, które utkwiło w gardle do dziś. Komentuj szczerze. Komentuj z otwartym sercem. Nawet jeśli to boli, nawet jeśli nikt inny nie zrozumie, bo ta przestrzeń również należy do ciebie. Jeśli to nadal żyje w tobie, napisz: wciąż żyje we mnie. A zakończ to zdanie w komentarzach: bycie pozostawionym w milczeniu to podziel się swoją definicją, podziel się swoim bólem, podziel się swoją prawdą. Czasami to właśnie ratuje kogoś. Ten film nie jest tylko kolejnym. To schronienie dla tych, którzy naprawdę poczuli i nadal czują, nawet kiedy udają, że nie. Zapisz się, komentuj, podziel się, bo jest ktoś, kto teraz cicho cierpi z powodu braku kogoś, tak jak ty.